Hejka, hejka. Kontynuujemy sobie naszą ucieczkę. W ostatnim odcinku pod koniec ulepszyliśmy sobie nasz ekwipunek, wymieniliśmy na nasz pistolet na kuszę i sztylecik na taki miecz. I jak możecie zauważyć, yy, wgrałem też spolszczenie, także ulepszyłem także naszą grę. Bo zauważyłem, że nasz bohater jest niemową, to może lepiej po prostu będzie mieć te polskie napisy. Jelly. Na wypadek, gdybyś był za głupi, by to zapamiętać, zajrzyj do swojej whisky, by znaleźć odpowiedź. Whisky łapiesz? Jeśli chcesz swoją działkę, rozgryziesz to, jeśli nie, wrócę po nią w następnym miesiącu. Wiecie co, to jest tak ciemno nadal, mimo że zmieniłem ustawienia, że sobie ee, zasłonię rolety, także dajcie mi chwilkę. Dobra, jestem z powrotem. Słońce mi tutaj tak świeciło, że musiałem sobie po prostu zasłonić te rolety, żeby cokolwiek widzieć.
He won't get past me, sir.
Do you know who we're hunting here? Don't try to take him out alone.
But what if no one from the squad is around?
Then try to make a lot of noise when you die. Knock something over if you can.
Bastard. Smells like a dead weeper in here.
Palisz sobie siura.
They come here to die sometimes in the dark. Just slip into the water, don't come out.
Możemy sobie na niego zeskoczyć i go, i go zabić. Ale zamiast tego sobie go tutaj lekko podduszę. Planowałem y, zabijać wszystkich, ale jakoś tak naturalnie mi to wychodzi.
What the void was that?
Thanks.
Zgadza się, uciekłem i nie zamierzam wracać, człowieku.
Quickly. I'm Samuel, and I work for some good people who want very much to meet you. Well, they said you'd come out here. I can still hardly believe it. I'll take you to meet them. Just down the river from here. Look around if you need. I'll be here. Just don't take too long.
No, skoro gra daje nam opcję rozejrzenia się, to się rozejrzymy. O fuck, co to jest? Jakaś pirania mnie zaatakowała, Boże. Dobra, idziemy stąd, dziadek.
Get in. We've got a hot meal and a warm bed waiting for you.
O, widzicie, czyli tak naprawdę moglibyśmy być niewykryci cały ten czas i nikogo nie zabijać. Wtedy mamy tutaj odhaczone. I znowu takie piękne widoczki.
This is the Hound Pits pub, closed for business. Half the district marked off as dead from the plague. We're right under the Lord Regent's nose, and he don't know a thing.
Póki co bardzo fajnie się prezentuje ta gra. I mam wrażenie, że będę się bawił lepiej niż przy Alan Wake'u.
Of course, if anyone finds out what we're up to, the Watch will break in with swords drawn.
To od razu widać. Przynajmniej na pierwszy rzut oka. No.
And now that you've escaped, the Lord Regent's going to be tearing the city Apart. Take you up to meet Admiral Havelock and the rest of the Loyalists. The Admiral's a man to be reckoned with. If anyone can help you find that missing girl, Lady Emily, and clear your name, he can. I expect they're hard at work in there. Best join them. They'll help you get whoever really killed the
Przewoźnik Samuel przemycił cię przez rzekę z więzienia w Coldridge. Pracuje dla podziemnego ruchu opera- opierającego się na nielegalnej władzy Lorda Regenta i przyprowadził cię na spotkanie z członkiem organizacji.
Empress.
Pytanie, czy regentowi można ufać? Jak myślicie? Ja mam nadzieję, że tak. Jeszcze się rozejrzymy, bo widzę, że ta gra nagradza eksplorację jak najbardziej. O i co my tu mamy? Urywek książki o dalekim kontynencie Pandyzji. A jakieś takie pierdółki. I monetki.
I'm sure the Admiral is anxious to meet you. It wasn't easy getting you here.
So it's starting at last, Admiral. We've found our man.
We can continue this later, Lord Pendleton. The man of the hour is here. Corvo, I'm Admiral Havelock, a true servant of the Empire, like you. Until the Lord Regent purged those of us who wouldn't recognize his claim on the throne.
And I'm Lord Trevor Pendleton. I represent the nobility in our little group. But we all act as equals here at the Hound Pits pub.
This is a momentous occasion, Corvo. I'm going to come out with it. We've been building a coalition of loyalists aimed at ending the Lord Regent's tyranny and restoring the throne.
Ale masz sztuczne piwko.
At risk of execution, we're committed to finding young Lady Emily and seeing her crowned as Empress.
We've got big plans, but we can't do any of it without you. We need your skills, your ability in a fight, and in helping us, we're going to help you destroy the men who murdered the Empress.
Sorry, you must be exhausted. We can discuss this further after you've recovered. But before you retire, you should introduce yourself to Piero. He's challenging at times, but his industrious mind buys him that right.
Yes. Piero's as much an artist as a technician. He's going to be crafting the gear you'll need.
Nasz bohater jak zwykle się nagadał. Piero to wynalazca, który potrafi konstruować i ulepszać wyposażenie. Piero spędza większość czasu w swoim warsztacie. Czyli zakładam, że u Piero będziemy ulepszać nasz ekwipunek, wiadomo. Przewoźnik Samuel przemycił cię przez rzekę. Dobra, to już czytaliśmy. Ukryci, ukryci sprzymierzeńcy. Twoi nowi sprzymierzeńcy kryjący się w starym barze nad rzeką chcą się podzielić z tobą swoimi planami. Spotkaj się, spotkaj się z wewnętrznym kręgiem lojalistów, aby dowiedzieć się, co planują.
Go talk to him and then get some sleep.
Attention citizens of Dunwall.
We can talk more when you've rested.
Old Port District has been added to the evacuation list. The Weeper count for the month of Seeds has increased. The Lord Regent has decreed that plague ordinances will remain in effect through the month of rain. Stay alert and stay loyal.
Pieniądze tu leżą na ziemi, nawet nie trzeba się schylać.
My, you must be Corvo. I am Lydia, at your service. Your room is upstairs and ready. When they told me who it was, well, I thought you'd be older, like the ad.
River traffic is forbidden from landing in the distillery district due to risk of infectious contact. Violators will be taken to the flooded district for treatment and rehabilitation.
Mnóstwo książek.
Log entry one four. It seems we've moved to a new phase. Martin's improvisations have borne fruit. The former bodyguard has been freed and is en route to the staging location. With Pendleton's voting bloc and my military connections, all we've lacked is the ability to reject lethal force in a controlled manner against a previously inaccessible... Ah, to the point, we need a man who can kill the bastard or
If I may, I am the personal assistant to Lord Pendleton and one of the senior servants at Pendleton House, as was my father. Now I am entrusted with this house, the home of the Loyalists.
switch.
I have never seen the Admiral fail at any venture.
I'm sorry it's so dark. We can't risk being seen. It is a bit romantic, though, isn't it?
Order can be restored to the city of Dunwall. I believe he can do it. If anyone can get your old life back, it's he.
No tak, ja tutaj zapieprzam naokoło jak debil, a on jest tutaj.
I'll be crafting your weapons and gear, all custom work. For you, I will create the tools of a master.
Assassin. No! This cannot happen now. The tank of whale oil's run out. Will you get a new tank from upstairs, please, while I hold this in place? Be careful. The oil's unstable. When it explodes, there's a terrible mess. Perfect. Now plug it in.
Proszę cię bardzo, stary.
Good? Perfect. Thank you, Cole.
Lepiej zrób mi za to jakąś fajną brońkę.
Here, see? The assassin's mask. You're a wanted man, so everyone in the city knows your face, but this mask will mean terror to them. If you just hold still, the fit must be precise. There. Can you see normally? Center lens out of alignment. There. Better now? I could create more for you. Upgrades for your gear, weapons, munitions. But our situation here is desperate. Scavenge the city for valuables and I will resell them on the black market. That should give us the money to craft the things you need.
Jak u okulisty.
Tell me what I can make for you.
Dobra, zobaczmy. No możemy jakieś bełty, pociski i ulepszenia. Wiecie co, kupię sobie to na start.
You must be exhausted. I advise that you get some sleep. Your life will get even more difficult soon. You should rest while you can. Sleep well.
Sweet Dreams. Dobra, ale y, gdzie jest moje...
Ej, no kupiłem ulepszenie do maski. A nie mogę... Nie mogę przybliżyć. Oskamował mnie ratunku. A jak pięknie to wygląda, jejku.
Hello, Corvo. Your life has taken a turn, has it not? The Empress is dead. Her precious daughter Emily is lost somewhere in the city, and you will play a pivotal role in the days to come. For this I have chosen you and drawn you into the void. I am the outsider, and this is my mark. There are forces in the world and beyond the world, great forces that many call magic, and now these forces will serve your will. Use this newfound power, my gift to you. Come find me.
Corvo, jestem bardzo smutna, mówią, że nie żyjesz jak mama, ale zamierzam włożyć tę notkę do butelki i wrzucić ją do rzeki, ponieważ im nie wierzę. Życie tutaj jest bardzo dziwne, nie podoba mi się, więc proszę przyjdź do mnie, jeśli możesz.
In the days that follow, your trials will be great, Corvo. Seek the ancient runes bearing my mark in the lonely places of your world, and at shrines raised in my name. These runes will grant you powers beyond those of other men. To help you find these runes, I give you this, the heart of a living thing, molded by my hands. With this heart, you will hear many secrets, and it will guide you toward my runes, no matter how they may be hidden. Listen to the heart now, and find another rune.
Naciśnij i przytrzymaj środkowy przycisk myszy, aby otworzyć koło działań. Wybierz gadżet lub moc, którą chcesz przytrzymać w lewej dłoni i zwolnij, aby potwierdzić. Ok, możemy przypisać też skróty klawiszowe dowolnie. Trzymane w lewej dłoni serce pomoże ci lokalizować kościane amulety lub runy nawet przez ściany. Serce pulsuje i rozświetla się, gdy masz przed sobą kościany amulet lub runę, a także będzie bić szybciej w miarę jak będziesz się zbliżać. Serce będzie szeptało sekrety, jeśli naciśniesz prawy, celując w osobę lub miejsce. A jakie sekrety? Czyjeś sekrety? Mam wrażenie, że dobrze kliknąłem, ale niech im będzie, dobra. Gdy zbierzesz kilka run, otwórz dziennik i przejdź do sekcji mocy, aby wymienić runy na moce. Runy mogą być zbierane i używane do zdobywania mocy nadnaturalnych.
Okej, możemy sobie już yy, odblokować jedną umiejętność. Możemy zwiększyć sobie zdrowie lub umożliwić widzenie w ciemności i dostrzeganie żywych istot przez ściany, włącznie z ich polem widzenia. Widoczne są także reprezentacje odgłosów, jakie wydajesz. Weźmiemy sobie to, brzmi to ciekawie. Naciśnij prawy, aby widzieć w ciemności i wykrywać żywe istoty przez lite ściany. Możesz również obserwować ich pole widzenia, a także wizualizację dźwięków, które emitujesz. Poziom drugi pokazuje ci przez ściany ważne obiekty, takie jak urządzenia ochronne, broń, amunicję, monety, klucze lub pułapki.
How you use what I have given you falls upon you, as it has to the others before you.
Bardzo fajnie to też wygląda, ten cały rozwój postaci mega.
Now I return you to your world, but know that I will be watching with great interest.
A reminder to all citizens, inspect your neighbors' faces closely. If there is any sign of
Kościane amulety dają niewielkie korzyści nadnaturalne. Wyszukuj ich, nasłuchując brzęczenia, jakie emitują. Domyślnie możesz aktywować do trzech kościanych amuletów jednocześnie w odpowiedniej sekcji dziennika.
One occurs, and is inevitable.
Okej.
Suspicious activity, regardless of severity, must be reported.
Dobra, weźmiemy sobie na pewno pudłowanie strzałami i bełtami w naszą stronę. I to pływanie sobie ulepszymy.
O, jeszcze mam amulety, Boże, ile tego. O Chryste, Panie. Dobra, ulepszymy sobie trochę szermierkę. I weźmiemy sobie na razie trochę losowe.
Due to risk of infectious contact, violators will be taken to the Monitor District for treatment.
Somewhere in the basements below, hound kills hound, and money changes
Should I clear space for Samuel?
If you like, but he won't use it.
hands.
Why?
He can't sleep in regular beds anymore, or that's what he says.
The other servants don't like her.
Says he was in the Navy too long. Can you believe it?
Such laughter, and they sing the old songs, linking arms.
That pile of wood out there? It's a hovel he built from an old rowboat. Where does Admiral Havelock find these people, I wonder?
But that was from a happier time. Deals are made here, sometimes under the influence of wine, and sometimes the influence is the point of a knife.
I had a sailor for a boyfriend once. He thought he'd strike gold digging in the Pandyssian cliffs. They found his ship drifting empty.
Work is never done for the lowly servant. Before the sun rises, they toss any casualties into the river. Men or hound, they all go in. They top off the wine with river water, but eventually someone swoons. Then fresh bottles are fetched from the cellars.
No co prawda mamy pełne zdrowie, ale taką tartaletkę za darmo to trzeba zjeść.
What in the blazes was
This can't happen.
Dobra, nie wygląda na to, żeby mieli problemy z tym, że ich okradam, więc będę korzystał, a co? O, i teraz działa to przybliżenie. Kupiłem je tak sobie dla, dla picu.
Attention Dunwall citizens.
Dla takich właśnie ujęć.
River traffic is forbidden from landing in the distillery District due to risk of infectious contact. Violators will be taken to the flooded district for treatment and rehabilitation.
Their fate rests on your effort, on the strength of your hands and of your heart.
No jako wypłyń. Dobra, i mamy runę. Ale nie będziemy sobie na razie ulepszać. Mamy tylko do możliwość powiększenia zdrowia. Sobie to na razie odpuścimy. I tym samym zakończymy nasz odcinek. Także zapraszam na kolejny odcineczek.